Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Taka właśnie majóweczka, już mamy sobotę. Pogoda wciąż dopisuje, mam nadzieję, że się nawadniacie odpowiednio. A co? A ja sobie zobaczę, jak tam forma. Gonię to tysiąc dziewięćset znowu, jeśli chodzi o rankingi, ale póki co, póki co poza zasięgiem. No dobra, o tym Szkocie rozmawialiśmy, nagrałem filmik o partii szkockiej jako powtórzenie i zagramy sobie tę partię szkocką. A, proszę bardzo, bicie na D cztery. I teraz tak, koń F sześć, goniec C pięć, to się najczęściej widuje. <clears throat> Goniec C trzy, hetman F sześć, tego się spodziewam. Ewentualnie goniec B sześć. Mhm, to są ruchy. Skoczek F sześć przegrywa on the spot, po biciu na C sześć, ze względu na to, że wisi goniec, jest uderzenie stępem. No dziwne, że rywalowi skończyła się już teoria. A myślę, że to lub to lub to możemy zobaczyć. Chociaż jak to, no to po prostu wybijam. O! Bicie na D cztery. To ciekawostka. To cieki to... Okej. No chyba można, chociaż ta redakcja nie odpowiada. Mam kontrolę centrum, świetny hetman w grze z tempem. Jasne, pięć. Hetman B sześć. On chce się mieniać. <clears throat> On chce się mieniać. Hetman B sześć tu się gra chyba, z tego co wiem. Hmm. No takie ustawienie pokojowe. O, nie chcesz się mieniać. C dwa wisi. Teraz tak. C cztery, C trzy, skoczek C trzy. Chyba skoczek po prostu do gry. Zawsze idea zrobienia długiej zostaje też. Yy. Trzeba uważać na G dwa zawsze. Dobra. Koń C trzy. Być może w długo pójdę. Tak. Jakieś B pięć w planie najpewniej. Długa roszada, B pięć, F trzy, B cztery nie ma. Okej, no to zobaczcie, mam dużo lepszy rozwój niż rywal. Mam cztery figury w grze. On ma dwie. Okej, teraz tak. Jakiś F pięć skoczek będzie pewnie opcją. Hetman G cztery, roszada. Hetman G cztery, roszada, albo hetman G cztery, skoczek G sześć. Ale stwarzajmy presję, no należy stworzyć presję. Ewentualnie E sześć mogę pchnąć. <clears throat> Jak zbiję hetmanem, to biję na G siedem, ale on zbije pionkiem. Czekaj, czymkolwiek nie zbija, biorę na G siedem. Tylko że ja po biciu na G siedem wejdę pod taki ogień krzyżowy. Czyli E sześć jest spoko opcją w tej chwili już. Wydaje się. Szkoda tego pionka, ale z drugiej strony bije na G siedem. Nawet po wieża G osiem bije na H siedem. Tu nic nie, tu nic nie cierpi.
No wydaje mi się, że to jest jakaś opcja. Nieważne, czym to walnie. Ja biję na G siedem. Roszada? Bicie na F siedem. Ok, wieża G. I biję na H siedem. Dobra. Zamieniłem tego pionka na pionka więcej. I wybiłem mu z głowy krótką roszadę. No, tak chciałem w sumie. No wciąż ma lepszy rozwój. Nieco. <clears throat> Nieco lepszy. Ten pionek może być słaby. <clears throat> Myślę, że to jest powód do zadowolenia w chwili obecnej w tej pozycji. Oczywiście jeszcze masa gry. Dokładnie. On będzie w długo szedł najpewniej. Hmm, teraz pytanie. Czy ja bym chciał na przykład tak zagrać z ideą później? O, to ciekawe jest. Z ideą goniec, goniec H trzy. <clears throat> Z ideą goniec H trzy. Chcę połączyć wieżę na pewno. No trzeba skończyć rozwój po prostu i to tyle jakby. Tak, goniec H trzy może być opcją. Wiele to mi nie da oczywiście. Tyle może dać, że król w centrum zostanie. Goniec H trzy. Nie mam goniec H trzy. Goniec H trzy mam dopiero po, po H cztery, co ja opowiadam. No tak. Po H cztery mam już goniec H trzy. Owszem. Roszada. Goniec H trzy. Teraz mogę. Ok. Ja chciałem od razu. To była podwałka, panie kolego. Podstawkowicz we mnie wstąpił na chwilkę, ale już go pogoniłem. Chyba chcę bić tego gościa. Ewentualnie mogę zabić pionka, ale co? Hetman G sześć pewnie przyjdzie. Hetman G sześć, a tutaj zagrałeś. Szczał. Wieża może, bo jest koń. Jeszcze jest koń, ale zaraz może go nie być. Bicie na F dwa nie ma, bo grozi bicie tu i tu, tak? Dobrze widzę? Tak, tylko że potem on ma jeszcze to.
Mhm. I wtedy nie mam jak odejść hetmanem, żeby bronić F dwa. Ojej, dobra, pytanie jest takie, jak F dwa pobronić? Tu jest opcja jakaś. Czy ja muszę bronić F dwa? Widzicie taki wariancik śmieszny. Mm, załóżmy tutaj. B F dwa. Jeszcze tak mogę zagrać zawsze. Jak weźmie F dwa, to mu wezmę tu. Hmm. Konia cztery wygląda fajnie. O. No, konia cztery wygląda zdrowo. Tylko po konia cztery wieża tu. To ja biję od razu, nie? Dobra, wydaje mi się, że jest to jakiś ruch. Plan jest taki, żeby naciskać może tutaj. Finalnie przyjść na G i przesłonić linię G. Na razie... No, może to nie jest najlepszy ruch w pozycji, ale mój hetman jest. No, misplace to może za mocno powiedziane, ale na pewno trzeba będzie go rozważyć. Jakieś manewry nim na pewno trzeba będzie rozważyć. Jasne. Tak chcesz grać, mówisz. Mhm. No dobrze. To teraz tak. Tak bym chciał zagrać, ale nie mogę. Tu też nie mogę. Tak mogę zagrać, po prostolinijnie. Tylko potem on gra to. <clears throat> To wtedy ja gram tu. On zbija. Ja zbijam, binc, binc i benz. Dobra. Gramy tak. Jak to mam z tempem i z tempem mam to. Wybicie obrońcy wieży, więc wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że jest ok. On chyba to kminił, że to może być jakaś opcja, ale teraz wisi koń, więc nie wiem, czy... Teraz wisi koń. E, bo, Boże, no wisi i koń wisi, i hetman wisi, i pionek wisi. Nie no, to, to coś tu... Coś tu chyba przeoczył mój, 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 mój przeciwnik. <clears throat> Powiem wam, że na tym poziomie, na naszym poziomie to jest taktyka, nie? To jest taktyka. Zależności między figurami, motywy, jakieś tam szukanie sposobów, żeby przechytrzyć rywala. Strategia też oczywiście, ale ona jest istotniejsza, jeśli już taktykę ma się ogarniętą i się nie podstawia prostych motywów. No tak. No to na dzień dobry już biję tutaj.
Na dzień dobry już biję tutaj z presją tutaj, więc on zbija, ja zbijam. Tempo na wieżę. No fajnie, fajnie to wygląda. Mógłbym zabić też tak. Dobra, no już drugi pionek na czysto. Się pozycja posypała. No może ten koń cztery był ruchem. Może on nie zareagował na konia cztery odpowiednio. <clears throat>
Zerkałeś na mnie?
Słucham?
Zerkałeś na mnie?
Nie. <laughs> Ty no, Atencjuszu. Atencjusz pyta, czy zerkałem. Eee, pan Atencjusz, panie Atencjusz. Dobra, wisi koń, wisi wieża, więc trzeba zagrać tak. No i co? Trzy pioneczki więcej. No, yy, może to będzie nakładanie na siebie presji niepotrzebnej, ale wydaje mi się, że no nie wypada tego przegrać. Kurde, balans. Zagram tutaj. Nie no, tutaj to nie. Naprawdę nie wypada tego przegrać. No nie zdwajam się. Myślałem jeszcze o jakichś takich fancy ruchach, boom. Że boom, boom, boom. Ale to bez sensu. Dobra, po prostu się zdwoimy. Jak nic nie zrobi, to presja tutaj. Hmm, może jeszcze nie taka straszna. Jak to, to pewnie to. Nie, nie mogę tak. Tak. Teraz mnie kusi. To, to, to. Kusi, kusi. A, tak zagram. Zabawnie. Tak zagram zabawnie. Mm, no, może tutaj niepotrzebne te, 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 te przestawiania, wiesz. Tak nie mogłem, bo chyba on zbijał i bronił. Jasne. Koń sobie odchodzi. Jest moja wieża wisi. Eee. No i zamiast atakować, to teraz muszę odejść się broniąc. Ale dobra, jest ok. Jest bicie, bicie, wieża przyjdzie z presją tutaj. Nawet jak oddam jednego pionka, to dwa wolniaki powinny wygrać, ale to nie jest realizacja przewagi, która jest... No nie jest wymarzona realizacja przewagi, tak bym powiedział. Tak. I teraz tak, bronimy tego gościa, on przychodzi tutaj. Nie, nie przychodzi tutaj. Nic, bronię, no. Nic mi innego nie pozostaje. Zaraz wydupcam skoczka. Yy. Królem może podejdę. Tak, półdaję skoczka, mój król. Partia może nie najwyższych lotów, ale Ale takie też się rozgrywa, słuchajcie. I w komentarzach: Marian, miałeś farta, znowu przeciwnicy w chipsach, jak ty wbiłeś te tysiąc osiemset? Nie wiem, słuchajcie, ja płacę im przed partią, nie wiem, czy wiecie. Piszę do nich, mówię, przeleję ci dziesięć baksów, tylko daj mi wygrać, proszę cię. Dobra. Wyganiamy tego konia, który sobie odchodzi. I teraz, nie wiem, przechodzimy królem, czy idziemy pionkiem? Właściwie to jest dobre pytanie. <clears throat> Czy to było potrzebne wygonienie? Może. Dobra, królem tu stanę. <clears throat> Królem tu sobie stanę. Zawsze go zregresowałem troszeczkę. On ma przewagę tutaj cztery na trzy, natomiast są piony przy królu, więc to okej. No to bęc. Mhm. No jasne. Skoczek jest totalnie wyłączony z gry. No to fajnie. Teraz ruch do tyłu, jeden, żeby zagrać tak. Mhm, to jest opcja. Mm, to jest też opcja. Okej. Zagram tutaj, on zagra tutaj i nic się nie dzieje właściwie. Tego się też nie boję, bo nie wiem, czy koń stąd wyjdzie w ogóle. Dobra, wzmocnię tak, żeby tego skoczka sobie uwolnić. No, dziki człowieku. Mm. Czytelnik za nami. I co? Ten koń nam chce nabruździć, ale się go nie boimy. Tiu, tiu. A, tu nie mogę, bo widły. A tu już można podstawić motywy. A to chyba nie jest dobry ruch, wbrew pozorom. Eee, pionek tutaj. Ja gram tutaj. Jest chyba pionek do odbicia. Hmm. Albo po tym jest to. Okej. Okay. Tiu. I tiu teraz. No to tylko wieżę mi rozegrałeś, panie dzieju. Chociaż, no tak. Nic nie podstawiam, żadnego motywu jeszcze chyba. Mm, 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 mm. Jeszcze nie podstawiam żadnego motywu. Dobra, czas ruszyć królem. Czas ruszyć królem albo pioneczkiem bandowym. Koń stoi z tylca, ale spokojnie, on się zaraz tutaj rozegra.
No się tu zaraz rozegra. Czyk! Robimy miejsce dla pionka. O, cyk. Przejdziemy sobie cyk. No. Słabo się zbroniona. No i ten koń ma taką rolę, on ma tutaj pilnować. Ja to zbiję. Why not? Teraz tutaj może zagram. O, wygrywa wszystko przy tych pionkach. Przy tych pioneczkach wygrywa wszystko. Mm, teraz tak, pytanie, czy grać tu, a później dojść pionkiem tu? Czy może grać tak na przykład? A, zagram w ten sposób. Żeby zagrać może później tak skoczkiem. Gdzie to idzie, co to jest, nie wiadomo. Gdzie to idzie, co to jest, nikt nie wie. Okay. Tego pionka chcesz? Ja na go jestem w stanie oddać, jakbyś go w jakiś sposób mógł zaatakować, to to okej. Tu, tu i tu. No i win, nie? Tu, tu, tu. No tu jeszcze jest wolniak, ale zawsze jest, jest wieża na posterunku, więc więc okej. Potem jest król. Hmm, co chciałem? Ja chciałem, tak chciałem chyba. Tu chciałem. I tu chciałem. pięćdziesiąt sekund, damy radę. Damy radę. Tu, tu, tu. Się wyłapie pionka. On co prawda tego, ja tego. Eee, I dalej jest wygrana. Proszę pana. Trzeba było chyba najpierw jechać A trzy. Jest dużo czasu. Minutka cała na zegarze, człowieku. Tak, on tam będzie wyblokowywał wieżę, ale wtedy pchamy tu. Pyk. Pyk, pyk. No, to już było dużo wcześniej wygrane, tylko kwestia zrealizowania tego w, tych, w ciągu tych dziesięciu minut. W ogóle dziesięć plus zero to jest, to nie jest wiele czasu, powiem wam szczerze. To nie jest wiele czasu. Wbrew pozorom. Teraz to już gram po prostu na automacie, nie? Teraz to już gram na automacie, człowieku. Tak. Cyk. Mm, cyk.
O i co? Ten pionek jest do zdobycia, panie kolego. Ten pionek jest do zdobycia. Mhm. Cyk. I po temacie. No ale wiadomo, jeszcze czterdzieści dziewięć sekund to może być tym różnie. Hmm, mógłbym być w sumie skoczkiem. No nieważne. <clears throat> Jedziemy. Jadymy. Jadymy, jadymy. Hop, hop. Hop, hop. I leci teraz ten pionek. Oj. Pata nie ma. Patata. Patataja. Dobra, jest czek. Jest czek. Był szybszy mat? Maybe. Maybe. Dobra, nie ma co. Przeciwnik się poddał. No tak, to po prostu posypały mu się pioneczki. Ojej, poważny błąd jakiś był. Nie gram rewanżu, bo spadam. Za ładna pogoda. Eee, Zugzwang po niemiecku to przymus ruchu. osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem procent dokładności. Mam jeden błąd w partii. Na dwa sto zagrałem. Siła, masa, słuchajcie, moc kiełbasy. Rozpocznij przegląd. Eee, a mnie interesuje przegląd taki. Dobrze, zobaczmy, co tutaj się działo. Eee, norma, tak się bije czasami. I to nie jest najlepszy ruch. Gra się zazwyczaj chyba hetman B sześć. Tak. Pchnięcie pionka okazało się dobre. I, i to jest błąd. Mimo że dalej jest przewaga, to należało grać skoczek D pięć U, skoczek, skoczek D pięć, a z widełkami. A, skoczek D pięć i co, po długiej rolce? No nie mam tu nic. Goniec H trzy teraz? Oddanie figury? Nie widzę motywu. A, wtrącimy tutaj najpierw. Okej, jeszcze z widełkami. Weźmiemy tu i weźmiemy. No nie, no stok rybie, nie widziałem tej linii. Nie widziałem tej linii. A wydawało mi się, że to jest dobry ruch. Jednak hetman E sześć się nic nie dzieje wielkiego. No ale to tak bym zagrał odruchowo. A, bo tu jest strzał. Pytanie, czy on by mógł tu wziąć. Skoczek C trzy trzeba by było wracać, ale wtedy grozi po prostu strzał i tak. Więc może być mały problem tutaj w tej pozie. To był ruch dziwny, bo nie wiedziałem, za czym to idzie właściwie. Eee, no i tutaj chyba już jest pozycja wygrana właściwie. No jest. Pytanie jak z realizacją. No to było ok. Silnik się nie czepia. No wszystkie te różki pochwalił w tej końcówce w sumie.
Na zielono są. No może pchnięcie pionka nie było najlepsze. Wieża siedem od razu. A, żeby od razu gasić te jego zamiary. No jasne. A teraz wieża musi niańczyć tu i on może jechać. No i należało pchać A trzy po prostu. Tylko po A trzy to ja teraz mam wieżę. Przerzut wieży. On bije na G sześć. Ja biję na A trzy. I dalej jest win, bo to są dwa wolniaki, ale już, już nie tak oczywisty win, jak w momencie, kiedy tego skoczka przestawił i dał mi G siedem. Mhm. No dobra, nie ma co, nie ma co. Jaki wniosek z partii? No może realizacja przewagi troszeczkę, chociaż nie, no nie było to złe. To na pewno ten moment, kiedy on tymi pionkami uciekał, ja to wyczułem. Można to było wyczuć wcześniej, zagrać wieża siedem. Do tego się mogę przyczepić tak naprawdę. Dobra. Słuchajcie, jeszcze jakieś wnioski? Time management, bo mało było czasu, zdecydowanie. Poprawić troszeczkę. Ale ciężko się nagrywa z komentarzem. W sensie, jak gram po cichu, to gram szybciej znacznie niż komentując. Dobra, czekam na komentarze w stylu ale zawodnicy słabi, tysiąc osiemset, jak ten twój rywal w ogóle to wbił, znowu na farcie. Zapraszam do dyskusji. Jak to Marian farci strasznie, jakim cudem te tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem jest wbite. Capablanca mawiał, że dobry szachista ma zawsze szczęście, ale no bez przesady. Jak o sobie tak można mówić? Zero. Słuchajcie, zero. Mm, zero skromności ma ten człowiek.